Kiedyś zadawałem sobie masę pytań. Scott, siedziałeś w pace. Jak możesz być Avengersem? To się nie trzyma kupy. Ale wszędzie, gdzie pójdę, słyszę te same słowa.
Dziękuję, Spidermanie!
To jeszcze nie koniec, tato. Dlatego zbudowaliśmy to coś. Jest trochę jak satelita, tylko że do badania wymiaru kwantowego.
Czekaj, nie tak szybko. Wysyłacie sygnał do wymiaru kwantowego? Wyłącz to. Teraz!
Co to za miejsce?
To cały wszechświat ukryty pod naszym. Czego ty się tak boisz? Jest coś, czego wam nie mówiłam.
Ten świat nie jest tym, czym się wydaje. Mogę wam pomóc wrócić i dać trochę więcej czasu, jeśli mi pomożecie. No to jak to załatwimy? Ant-Manie.